Cyk, pyk, proszę bardzo. I naleśniki na śniadanie gorące dla mojej królowej. Jesteś moją królową?
Swoją jestem królową siebie.
Nie za cienkie te naleśniki? Nie za cienkie?
Nie, bardzo dobre.
Nie za bardzo przypalone?
Nie, takie lubię. <laughs>
A co tutaj masz jakieś te jabłka takie pomarańczowe?
Nie, kaki lubię.
Co to jest kaki?
Test mi robisz?
Nie, ja pytam, bo nie, nie wszyscy może jedzą kaki, no.
No to no. To. A ty jesz?
Ja, ja kiedyś nie wiedziałem, co to jest kaki, dopóki nie zacząłem próbować i no to ani nie pomarańcza, wygląda jak pomarańcza, a smakuje jak jabłko słodkie.
No, a teraz wiesz? A teraz no? No.
No i troszeczkę z gorzką skórką.
No może jeszcze teraz powiedzieć, że jak dynia i jak ten, jak ziemniak.
I co to, to całe, to, to, to całe śniadanie? Oj, bo zaraz mi się tutaj przypali, zaraz muszę sobie prze, przełożyć tutaj pięknie, szybciutko naleśnika na drugą stronę, proszę, i już biegniemy dalej.
Całe śniadanie, tak.
<laughs> Taka rola moja, żeby ci usługiwać od rana, moja królowo. <laughs> No co, ładnie się ukłoniłem, czy nie? No powiedz, no powiedz coś fajnego.
Aruś, ty już przestań.
Jaki plan na dzisiaj, kochanie?
Sprzątanie. Sprzątanie jeszcze. Już Wam dałam namiary na, na czyściki w poprzednim filmiku. Bardzo dobrze się nimi sprząta. E, jeszcze dzisiaj meble wymyję tu. No i to, co mówiłam, za chwilę będę sukienki pokazywać. Kalina dzisiaj nie przyjedzie, jutro mamy trening E M S. Przyjedzie jeden pan od lokacji filmowych i nagra nasze mieszkanie, bo będzie nasze mieszkanie grało w serialach, w filmach. No i co? No i pierniki w końcu dzisiaj. Pierniczki pieczemy, bo w piątek wyjeżdżamy do Krakowa. Dzisiaj pieczemy pierniczki.
No właśnie, cieszysz się, że jedziesz do Krakowa?
Tak. No ja lubię Kraków.
A później pojedziemy w poniedziałek, pojedziemy do Krynicy Zdrój, a tam już chyba stopnie, stopnieje śnieg. Chociaż wybieramy się na Jaworzynę, na Jaworzynę się wybieramy, bo tam na, naśnieżyli, już się tam kontaktuję z marketingiem, że będziemy pokazywać.
Ej, no to po co? Tak? Bo bez śniegu to po co?
W ogóle jak ktoś jest z Krynicy albo z Krakowa i chcecie, żebyśmy wam pokazali wasze miejsca albo się z wami spotkali, to oczywiście można się kontaktować, prawda, Izabel? A my chętnie się...
Tak, a ja dzisiaj w pierwszym filmiku, który nagrałam, w pierwszym odcinku, który nagrałam o piątej czterdzieści cztery, powiedziałam o przebudzeniu królowej, ale też o tym, żebyśmy mówili sobie po imieniu, moi drodzy. Więc jak ktoś pominął ten um, filmik, to moi królewscy. Ja jestem Izabela, Arkadiusz to jest Arkadiusz. Mówcie nam po imieniu, nie trzeba pisać pan Arek, pani Izabela, tylko Izabel, Arkadiusz. Bardzo nam miło.
Więc do następnego odcinka. Smacznego.